Co? Jak to? Skąd on miał maszynę czasu? Ten popieprzony dziad normalnie znowu tyle problemów mi. A, Jezus Maria. Musimy go powstrzymać. Kurde, ten dziad chyba znowu jakieś jaja se robi i podmienił tą teczkę. Miała być jakaś bomba, a jestem w wehikuł czasu. Nie dość, że robi problemy, to jeszcze jaja se robi w takiego kalibru, jak to można? Przecież to jest normalnie austriacki malarz we własnej osobie. Ja nie wiedziałem nigdy, że spoza podręcznika szkolnego go kiedyś zobaczę. Matko Boska. Dobra, może jeszcze nie jest za późno. Szajse, mać! Co tu się stało?
Ale zajebisty budzik.
Co?
Będę musiał tego generała zapytać, gdzie go kupił.
Co? Hände hoch, kurwa, Hände hoch, skurwysynie.
O kurwa. Ratunku, ludzie, Niemcy biją! Wnusiu, wnusiu! Dobrze, że jesteś. Uciekamy, uciekamy!
Ja nawet nie mam pytań, stary w Gresie. Chodź, szybko.
Kurwy. Otwieraj to!
Tak jest, tak jest.
Szajze. Znowu jakiegoś jelenia potrąciłem.
O, mein Führer. A, co tu się stało? A, dobra, nieważne. Musi pan to zobaczyć. Mamy tą arkę, o którą Führer prosił.
Przecież to jest jakaś łódka.
No, łódka. Arka Noego.
Arka Przymierza, idioto.
Co? Mein Lieben.
Co to ma być? Po cichutko, jak ninja.
Kurwa, coś mi do buta wyszło. Kurwa, kurwa. O, nie wiedziałem, że to mają kastakamę.
A to złodzieje, cholera jasna, tyle nakradli. Więcej niż w tych podręcznikach do historii. No ciekawe dlaczego tak mało mówią o tych skradzionych rzeczach, co? No. Kurde, gdzieś tu musi być ta teczka. Teczka. Wehikuł czasu. Dziadek, idziesz w lewo, ja idę w prawo. Idziesz.
Dobrze, Andrzejku. Ech, musieli zabrać tą teczkę. A co to się tak świeci?
O cholera, stańczyk. Pierdolony. O. O.
No wnuczku, ja ci muszę powiedzieć, że ja nigdzie tej walizki nie znalazłem.
No, ja też nie. Ale mam jeden pomysł. Wnioskując po tych wszystkich etykietach, którymi są oznaczone te, że tak powiem, artefakty, bo tak powinno się o nich mówić, to jest magazyn jakichś paranormalnych rzeczy. I wszystkie jadą do jednego miejsca. Centrum Badawcze Berlin. Wiesz, co to oznacza?
No.
Że walizka też. A ty pakuj się.
Sam się pakuj.
Dobra, dziadek, daj mi chwilę. Otworzę tą skrzynię i przełożę parę kul, żebyś miał miejsce.
No dobrze, to ja się idę porozglądać jeszcze.
Tylko się nie zabij.
O, jaka fajna lampka nocna.
Dobra, chyba staremu zgradowi wystarczy już miejsca. Dziadek, gdzie jesteś? O.
Antku, Antku, patrz, jaka fajna zabaweczka.
Co? Nie, zostaw to, zostaw to! Nie! Co ty robisz? Zaraz się alarm włączy, chodź tutaj. Ładuj się do tej skrzyni. Dobra, faraon zaplombowany. Przydałoby się teraz, żebym ja jakoś się dostał na ten pociąg. A w sumie mam jeden pomysł.
Co to kurwa jest?
<laughs> Wiedziałem, że to zły pomysł. Brrr. O. O cholera. O, no, to chyba jestem na dobrej drodze.
Halt you there! Halt! Halt!
Butem w mordę.
O! Uff. To chyba on. No to wszystko idzie zgodnie z planem. O. Zaprowadzili mnie prosto do swojej sieci. O szajse, jakie ciężkie. Co oni tam trzymają, jakieś kule do kręgli, czy co? Ech. Ja nie wiem, co wy tu beton będziecie się badać?
A po co ty to tutaj przyniosłeś?
No miała być dostawa do laboratorium, tak? No to co? Przyniosę.
Wywal to do magazynu.
A to sam se to nieś, przecież to kurwa jakieś 300 kilo waży. Czy widzieliście kiedyś coś takiego niezwykłego?
Może to ruskich jest.
Nie, nie, to jest jakiś inny język, nie, to jest... Przecież to jest wszystko po polsku napisane. Niesamowite, niesamowite.
Skąd ty znasz polski? Te dzieciaki swędzi was stateczka? Dobra, jest teczka, to jeszcze tylko na Krzysia poczekać.
Dziadek, wszystko z planem?
Tak, jest teczka, jest teczka.
Zgodnie? Ja to, dobra, Jezus Maria, dobra, szybko, jak to się do przyszłości, szybko.
Czekaj, czekaj, ja chcę, ja chcę.
Nie, nie, oddawaj, nie, nie, dawaj, dawaj.
Daj mi. No oddaj, ja chcę, daj mi coś zrobić, daj.
Nie, nie. Ty głupi dziadzie, oddawaj, już za dużo szkód zrobiłeś, oddawaj.
Daj mi to. Duszek.
Co tu się odpierdala?
Co, oni uciekli?
Sprawdzić wszystkie pomieszczenia. Raz, dwa, raz, dwa.